Wieczorową porą witam Cię światłem, witam Cię światłem dziś. Spontan. I tak to już się będzie działo na moim kanale. Jeśli nie mam, nic nie podaję. Ale w związku z tym, że mam ogrom filmów sprzed lat, które są niezwykle aktualne, sama lubię do nich wracać, bo są bezcenne informacje, to będę te urywki dawała takie do pewnego tematu, który opiszę. I tak zrobiłam już ostatnio. Co się dzieje? Dzisiaj przygotowałam trzy tematy. Chcę, żeby to było krótko, ale yy, działam, mówię, mówię, aby te trzy tematy przekazać Tobie. Od długiego czasu słyszę, jak nawoływaj, ludzie nawołują, że są przekazy, że mamy wiele ścieżek do wyboru. Ja pamiętam to od lat. To już było przed dwa tysiące dwunastym roku. Zdecyduj się, bo jest kilka ścieżek wariantu. Bardzo dużo tych ludzi podczepionych jest pod egregory. I to egregory pięknie podsuwają warianty i podsuwają, co może być w przyszłości. Powiem jedno. Jest jedna ścieżka, niewiele, i to jest ścieżka serca. Tyle, że mało kto chce o tym nagrywać, przekazywać. A jak ktoś chce mówić na ten temat, to się go nie dopuszcza. Przez to, że ja wybrałam psychologię duchową, to mnie przez lata szykanowano. Przyzwyczaiłam się do tego i wiem, że jako odmieniec jestem na wygranej pozycji. Drugi temat.
Drugi temat, dzisiaj jestem po rozmowie z pewną kobietą, ale to nie tylko ona. Ona po prostu mi przypomniała em, temat, który trzeba powiedzieć jasno, krótko, konkretnie. Mówi mi tak: mam grzech, bo nie poszłam do kościoła. Mam grzech, bo coś tam ze spowiedzią. Powiem jedno. Tak, proszę wyciągnij wnioski. Czy to jest przypadek, że szamani chronili się przed kościołem? Czy to jest przypadek, że kahuni nie wchodzili do świątyń chrześcijańskich? W ogóle żadnych świątyń, jeśli to mieli te swoje kręgi. Czy to jest przypadek, że Katarzy, byłam w wielu miejscach, gdzie Watykan kazał wybić Katarów, ludzi widzących, czujących. Czyli mamy tak, szamani, kahuni, pierwotne ludy i e, Katarzy, tak, szamani, szamani, kahuni, Katarzy. Ja biorę tylko te, te trzy grupy. Widzący, czujący odsunęli się od kościoła. Trzeba sobie przypomnieć, że żaden wielki mistrz nie stworzył religii, nie postawił żadnego kościoła. I moim tutaj takim jeszcze podsumowaniem jest, według mnie jest jedna religia serca, a religia, czyli ścieżka, a my mamy tutaj w sercu tą ścieżkę, którą trzeba odkrywać, odblokowywać, bo jest tu dużo, dużo kamyków, ciężarów, lodu, łez, czyli tych grudek słonych. Jest jedna ścieżka serca i jedna religia. I tego trzeba się trzymać. W ścieżce serca nie ma wyborów. Ja już to kiedyś mówiłam. Kiedy nastąpił wybór dla ludzkości? Kiedy umysł doczepiono nam. Kiedy umysł zaczęto nam, został postawiony na piedestał.
Kiedy świadomość, która powinna być u góry, stała się pod, pod umysłem. W umyśle jest wybór. Kiedy żyję na poziomie serca, no teraz to staramy się, żeby jak najczęściej to było. To ja nie mam wyboru, mam impuls i robię. Kiedy tego nie zrobię, źle się dzieje w życiu. No to mam wybór? Nie, jeśli jestem w sercu. W umyśle mam wybór. Warto wyciągnąć wnioski. Nie mamy wyboru. Jeśli światło matki ma zapanować, miłości, epoka serca, nie mamy wyboru. Trzeba zejść stąd tu, a ta droga jest, żeby nic nie odrzucać, połączenie. Tak? Połączenie. I wtedy serce staje się przewodnikiem, bo badania nawet już naukowe mówią, że ono jest silniejsze od tutaj tego poziomu. Energetycznie chociażby. Można to na parametrach zbadać. Uwielbiam tego astrofizyka Dan Wintera i nawet ostatnio dałam ten urywek filmu, kiedy tłumaczy. Tłumaczy, ja też w wielu filmach mówiłam o tym, czym jest rozwój duchowy, czy mamy rozwijać się duchowo. I teraz przychodzą ci przepowiadacze i mówią nam, że jest ważny rozwój duchowy. Czy on idzie z serca, czy on idzie z umysłu? Ja tylko rzucam i zostawiam. Nie ma wyboru. Serca jest inspiracja, a to jest zupełnie co innego. I trzeci temat. Jestem to, że mam różne przekazy od sił życia, a jest ich wiele. To jest cały taki bukiet, który ma jeden rdzeń na pewno i możemy mówić, że jednocześnie, że tylko od źródła mam informacje. Źródło nam przekazuje przez siły, siły e, różnego typu, przez kamienie, drzewa.
I jestem przyciągana do drzew. Oczywiście mogę siadać i w każdej chwili sobie ściągać, zadaję pytania i ściągam odpowiedzi. Ale w związku z tym, że jestem tu w tej pięknej przestrzeni leśnej, wychodzę tańczyć na łąkę, wychodzę na spacer i tylko tak obserwuję driady, rozmawiam z nimi i czekam, czy któraś mnie przyciągnie. Dłuższy czas tego nie miałam. Wczoraj raptem czuję przyciąganie. Dzisiaj to samo. I tu mam przekazy ze ścieżki serca, a wcześniej już miałam od driady e, i to, co przekazała sosna, co przekazała Matka Ziemia. Rdzeń Matki Ziemi. Możemy powiedzieć, to jest to samo, co, co Matka Kosmiczna, co źródło przekazała, kim jesteśmy, na czym polega ta ścieżka żeńska i na tej jedności. Wczoraj zadaję pytanie, jesteśmy już wolni, wyzwoleni. Co się zadziało, że jesteśmy wolni? I tak widzę, moja postać odwraca się do przeszłości. Widzę po jednej stronie szary tłum. Ja stoję tu troszkę radosnych osób ze mną. Nie, nie liczę ile jest, jest trochę nas. Po drugiej stronie ten tłum, taki szara masa i taki kordon męskich postaci. Ja widzę tych mężczyzn fronty. Nie rozpoznaję twarzy, bo to nie o to chodzi, tak? Tylko tak ich trzymają. Taki łańcuch z rąk zrobili. Nie mają broni. Czyli pokazano mi, że oni są bezbronni, ale ludzie za nimi stoją. Z różnego powodu. Raz, że czują blokadę, nie mają siły wyjścia, a ja się nie dziwię, że nie mają siły wyjścia. I co się dzieje? Co robić? Otwieram tak ręce i zaczynam do nich wołać. Chodźcie do nas, do naszej wolności. I ci ze mną też wołają, chodźcie do nas, do naszej wolności. Pojedyncza osoba wyrwała się.
Yy, to mała grupka się wyrwała. Inni stoją. My, my coraz jest więcej. My dalej wołamy, chodźcie do naszej wolności. Naszej, czyli naszej i waszej. Mamy jedną wolność. Chodźcie do nas. I ta radość i nasze otwarte ręce, co pokaza? Nasze promieniujące serca. To jest jak magnes, jak w ustawieniu duchowym. To jest magnes przyciągający. Połączenie ósmego poziomu. Miłość łączy, jest łącznikiem sklejającym. Dlatego ścieżka jest jedna, jedności, ale przy otwartych sercach wiemy, co robić. Przy otwartych sercach jest to współczucie yy, i my akceptujemy drugą stronę, ale promieniujemy mimo to. Mimo że widzę szarą masę, promieniuję. Nie obrażam się na to, że on zrobił to, czy to, czy to. To nie tędy, to nie jest ścieżka serca. I coraz więcej do nas zaczęło przychodzić. I to jest działanie na poziomie kwantowym, na poziomie tych najdrobniejszych e, cząsteczek, na poziomie, najlepsza jest już działanie na poziomie trzynastym, ale chodźmy wejdź, chociaż wejdźmy na poziom ósmy, dziewiąty, to będzie super. Działań, bo na trzynasty mało kto wchodzi. Ja, ja, ja kiedyś wchodziłam, ja teraz nie wiem, bo nawet się nie badam. Natomiast jeśli kreowanie moje działa, to jak zrobimy to, jeśli nas będzie dużo, będzie to robiło fizycznie, energetycznie lub na poziomie, tak, duchowym. Otwierajmy serducha. Większość potrzebuje wyjaśnienia fizycznego, czyli akceptuj i patrz z miłością. Teraz tu ostatnio dawałam taki przykład. My, ludzie obudzeni, to my, zwłaszcza kobiety, mamy być latarnią morską. Czy latarnia morska mówi, ja się boję ciemności? Jest burza i sztorm, odwracam się i idę? Albo latarnia mówi, co za, kto to stworzył i tam przekleństwa, tak, bo, bo burza, bo sztorm, bo, bo coś się dzieje? Bo y, pewne statki tam na morzu giną i, i się cuda dzieją? Nie. Latarnia morska jest mocno osadzona w ziemi, bardzo mocno i świeci. To jest ścieżka serca. I rusza, kiedy jest to potrzebne. Ale najbardziej, najpierw na poziomie działanie bez działania.
Czyli bez wysiłku. A jak mam ruch, jak po ustawieniu duchowym, coś się zadziało, ruch, tak, się coś, duch ruszył do, możemy powiedzieć, wszechświat. Siły tworzące ruszyły, żeby zagęścić tą energię, te fale w cząsteczki, żeby materia się pojawiła widoczna dla nas. To jest cała fizyka kwantowa. Nie jestem za mocna w temacie, ale te podstawy znam. To tak się dzieje. I to jest, może być dla ciebie rozwiązanie, bo dużo ludzi, co robić, co robić. Na pewno nie przeklinać, nie. Ale teraz powiem o dzisiejszym też spotkaniu, bo właściwie wszystkie źródła mówią, że będzie tak zwane wydarzenie. Ja to już słyszę gdzieś od dwa tysiące dziesiątego roku, od dwa tysiące dziewiątego pierwsze chyba było. Dostawałam tu całe na pocztę informacje na ten temat, co się dzieje, jak się przygotować. Wszystkie źródła teraz o tym mówią. Rządy o tym wiedzą. I ja zadałam dzisiaj też pytanie, bo możemy spodziewać się, jak będzie w czasie wydarzenia, ale jak, co się dzieje do wydarzenia, jak żyć do wydarzenia. Może takich konkretnych pytań nie zadałam, ale co się dzieje do wydarzenia, bo niektórzy czekają, czekają, tak? Ja chcę wyraźnie powiedzieć to, co zobaczyłam i naprawdę ufam y, tym przekazom. Widzę po ziemi pełzające, piękne, majestatyczne węże. Wąż to dziecko Matki Ziemi. Wąż przejawia mi się jako promienie ziemi. Tak samo w różnych seansach mamy, że te węże, jak jestem łączona z ziemią, to te węże owijają się po nogach, wchodzą, przenikają i idą tutaj do łona. I zasilają cały układ hormonalny. Węże. Dla mnie i dla ścieżki żeńskiej jest to wyraźna podpowiedź, że Matka Ziemia jest aktywna, że wydaje swoje promienie. Co te węże robią? Dość długo to obserwuję. Co one robią? One tak pełzają, tak pięknie, one są bezszelestne. Zauważ, bezszelestnie się wąż porusza. Pięknie i bezszelestnie.
U szamanów jest to symbol ziemi. I co widzę? Widzę kobiety w spódnicach i te węże wchodzą pod spódnicę i zasilają ją od kręgosłupa, od dołu kręgosłupa. Piękny obraz. No, ale tak się rozglądam, omijają kobiety w spodniach. A moje pytanie, a kobiety w spodniach, a kobiety w spodniach. I widzę po długim czasie, że ta em, energia Ziemi owija je na zewnątrz i po jakimś czasie te kobiety ściągają spodnie, bo im przeszkadzają. I najpierw myślałam, że to dotyczy rzeczywiście tylko spódnic czy sukienek. Ym, mam wyjaśnienie. Nie, to te kobiety w spódnicach, one są bardzo, może nie wszystkie, są już przygotowane na przyjęcie tej energii Ziemi. A wiemy, że to jest podstawa na nową erę. Erę matki, Złotego Wieku. Zatem my, które się przygotowujemy, jedne dłużej, drugie krócej, nie ma znaczenia. U niektórych idzie szybko, <laughs> niektóre potrzebują lata całe. To to zasilanie idzie od dołu. A te inne po prostu ym, będą otaczane tym, tą energią i przyjdzie moment, oby szybko, szybciej niż dalej. Bo jest to podstawa, żeby się tu utrzymać. Mocne połączenie z ziemią. A o mężczyzn pytam, jeszcze wrócę o tego, o, do tego połączenia. A mężczyźni, a mężczyźni? Nie widzę, nie wchodzą węże do mężczyzn. Nie widzę. O, no to jak? I tak, tak trochę byłam, co jest? No i y, proszę o wyjaśnienie, proszę o wyjaśnienie. No i wyraźny mi obraz dano, żebym już takich pytań nie zadawała. Zobaczyłam takie trójkąty, nie, to są stożki. Są takie animacje ładne, może jak znajdę, to tutaj wkleję. Jest jeden, jeden stożek żeński, dolny i właśnie kobieta to jest, tym, tym, ten Graal to jest właśnie to, to coś, to jest jeden, jeden stożek, a drugi idzie od pewnego momentu, tak, i do góry. I one nachodzą na siebie. Piękna animacja jest. Nawet taki widziałam kiedyś tęczowy kręcący się. I to mi wyjaśniło. Mężczyzna jest do innego zadania i nie potrzebuje się tu ym, z tą ziemią ym, tak połączyć jak kobieta. Ponieważ on korzysta z tej podstawy kobiety. Czyli mężczyzna tylko przez kobietę. I teoretycznie to wiedzieliśmy. Marek Taran też często to mówił, że mężczyzna, tam inne stare kultury, że mężczyzna pozyskuje energię ziemi od swojej ukochanej kobiety lub kobiet, jeśli innych kobiet, jeśli szanuje wszystkie kobiety. Bez względu, pierwsza jest matka, tak? Szanuje nie znaczy uzależnia. Czyli takie to proste wyjaśnienie i się cieszę, że to mogę Tobie przekazać. Już my, kobiety czy mężczyźni, mogą e, e, przyjąć to ze zrozumieniem. Każda forma ma inną misję tutaj. Jedna jest od góry, druga od dołu i mamy to połączenie tych dwóch światów w nas ma nastąpić. W serduchu to może być tylko. A jeśli chodzi o połączenie z ziemią na ten czas, jaki jest ważne, no to przypomnę, bo jedno z przekazów mówiłam, co Matka Ziemia przez Driadę mi przekazywała jakiś czas temu. To było może na początku lipca. Ale ja też dostałam e, wcześniejszy przekaz od dębu. Mówię, no czekamy na to przebiegunowanie, czekamy na to wydarzenie. Co się dzieje? Takie bardzo ogólne pytanie. Raptem widzę takie słupy, jak drewniane, są wbijane w ziemię. Dąb mi to pokazał. O, tak najpierw nie wiem, o co chodzi. Jak już odeszłam sobie, idę i to kontempluję. Połączenie z ziemią. Przez te grube bale mi pokazano, że to jest najważniejsze. Połączenie z ziemią. Pokochanie ziemi, pokochanie każdej chwili tu. Kochanie, dziękowanie za to. Za każdą chwilę, za każde obudzenie.
No i powtórzę, przypomnę jeszcze, co mi potem Driada pokazała, co jest dla nas najważniejsze. I to możemy, inaczej to kobiety mogą zrobić, inaczej mężczyźni, zwłaszcza jak wiemy już teraz e, o, o, tych, o tym kształcie tego kryształu. Że dłonie wydobyły światło rdzenia matki, Matki Ziemi, i dłonie przyłożyły do serca. Weź Matkę Ziemię do serca. A dla mężczyzn przecież, to tak dla przypomnienia, może nie każdy wie, czy to jest serce kobiece, czy to jest łono kobiece, czy łono Matki Ziemi, czy Matki Kosmicznej, tej multimatki. Mówią pramatki, ma wiele nazw. To jest to samo. Więc czy mężczyzna zrobi, nie ma znaczenia od Matki Ziemi, czy od Matki Kosmicznej, włoży to do serca, to tak ma to być. Jestem pewna, że wytłumaczyłam, wyjaśniłam. Jeśli jeszcze masz coś do, do powiedzenia, bo bywa też tak, że ja przestaję nagrywać i potem jeszcze mi przychodzi jeszcze jakieś wyjaśnienie. Nie da się wytłumaczyć wszystkiego od razu. I tak to było. Byłam zaproszona u Zygiego i powiedziałam takie ogólne zdania, a potem mówię, czy będę zrozumiana? Bo ci, co tego nie zrozumią, mogą mnie odrzucić. Ale takie jedno może wyjaśnię jeszcze, to już czwarty temat. Powiedziałam, że uzdrowiciel nie robi nic za, za uzdrawianego. To jest bardzo ogólne powiedzenie. Uzdrowiciel pomoże oczyścić y, pole energii. Y, <clears throat> chodzi o to, żeby stwarzać, szamani pomagają stworzyć przestrzeń, by ciało się uzdrowiło. I to jest, chodzi o ciało fizyczne i o sprawy życia, w jakiejkolwiek sferze by to nie było. I tylko ta decyzja należy do uzdrawianego, co by nie uzdrawiał, musi podjąć decyzję. Jeśli już jestem rozświetlona, to moja ostatnia decyzja, że mam coś w sobie w życiu zmienić, to, co spowodowało tą dolegliwość. Mam coś zmienić, coś, co spowodowało na przykład, że mnie opuszczają partnerzy czy partnerki.
To ta decyzja, ten ostatni krok należy już do nas i to nikt za nas nie zrobi. Ach, jeszcze bym tu niejedno powiedziała, ale dziękuję gwiazdami, dziękuję chmurami i kroplami deszczu. Do zobaczenia, do usłyszenia i dziękuję za łapuchy i za komentarze.